Dziś chciałabym zaprosić Was do refleksji nad jedną z najpiękniejszych idei, jakie przekazuje filozofia Alana Wattsa. Wszechświat zawsze daje nam to, czego potrzebujemy. Ale to, czy potrafimy to dostrzec? Czy potrafimy zaufać i płynąć z nurtem życia? Czy kiedykolwiek zastanawialiście się nad tym, że wszystko, czego szukamy, może być już tuż obok nas? Alan Watts mówił: wszystko, czego naprawdę szukasz, jest w tej chwili, jest tutaj. Całe twoje życie jest teraz. Problemem nie jest brak czegoś w naszym życiu, ale brak umiejętności zobaczenia tego, co już jest. W naszej codzienności często gubimy się między pragnieniami a rzeczywistymi potrzebami. Jesteśmy bombardowani reklamami, oczekiwaniami społecznymi i presją, aby mieć więcej, aby być lepszym, aby osiągnąć więcej. Ale czy kiedykolwiek zatrzymaliśmy się na chwilę, aby zapytać siebie, czy naprawdę potrzebuję tego, czy to jest to, czego pragnę? Alan Watts wyjaśnił to w prosty sposób. Ludzie nie wiedzą, czego chcą, dopóki nie zobaczą, że nie mogą tego mieć. W świecie, który stale kusi nas nowymi możliwościami, możemy łatwo wpaść w pułapkę niekończących się pragnień. Nowy telefon, lepszy samochód, większy dom – to wszystko wydaje się być kluczem do szczęścia. Ale czy jest nim rzeczywiście? Watts tłumaczył, że nasze pragnienia są jak koło, które nigdy się nie zatrzymuje. W miarę jak zdobywamy nowe rzeczy, nasze poczucie braku nadal pozostaje. Pragnienia nigdy nie prowadzą nas do prawdziwego spełnienia, ponieważ są z natury tymczasowe. Kluczem do wolności jest rozpoznanie, że to, czego naprawdę potrzebujemy, jest znacznie prostsze niż myślimy. Jednym z najważniejszych przesłań Alana Wattsa jest akceptacja tego, co jest. Mówił: cud nie polega na tym, że chodzimy po wodzie, ale na tym, że stoimy na ziemi. Życie nie jest problemem do rozwiązania, lecz doświadczeniem do przeżycia. Zbyt często traktujemy życie jak projekt, coś, co wymaga ciągłego ulepszenia, kontrolowania, naprawiania. Jednak życie nie jest czymś, co musimy poprawiać. Jest jak rzeka. Płynie swoim naturalnym rytmem, a naszym zadaniem nie jest zmienianie jej biegu, ale nauka płynięcia z prądem. Watts tłumaczył to w ten sposób. Nie możesz być szczęśliwy, próbując być szczęśliwy. Musisz pozwolić sobie być tym, kim jesteś, tu i teraz. Kiedy przestaniemy walczyć z rzeczywistością, otwieramy się na nowe możliwości.
Kluczowym elementem filozofii Alana Wattsa jest zaufanie do życia. Mówił: zaufanie jest jedynym fundamentem prawdziwego życia. Jeśli nie możesz zaufać wszechświatowi, to tak, jakbyś nie ufał sobie. Czy to oznacza, że mamy przestać działać? Absolutnie nie. Jednak nasze działanie powinno wypływać z miejsca spokoju, a nie lęku. Zamiast kurczowo trzymać się naszych planów i kontrolować każdy szczegół, możemy otworzyć się na to, co życie ma nam do zaoferowania. Alan Watts często posługiwał się metaforą tańca. Życie jest jak taniec. Celem tańca nie jest dotarcie do końca, ale cieszenie się z każdym krokiem. W tańcu życia nie chodzi o to, by zawsze być o krok do przodu, ale by w pełni uczestniczyć w danej chwili. Watts uwielbiał czerpać inspiracje z nauki, szczególnie z fizyki kwantowej. Jednym z najbardziej fascynujących konceptów, do których się odnosił, była idea splątania kwantowego. Dwie cząsteczki mogą być ze sobą połączone w taki sposób, że ich zachowanie wpływa na siebie nawzajem, nawet jeśli znajdują się na przeciwnych końcach wszechświata. Według Wattsa ten fenomen fizyczny jest metaforą dla naszego połączenia ze wszechświatem. Wszyscy jesteśmy częścią kosmicznego tańca. Każda nasza myśl, każda intencja wpływa na całość. Nasze intencje i przekonania mają realny wpływ na naszą rzeczywistość, nawet jeśli nie potrafimy tego zrozumieć. Watts porównywał życie do fal na wodzie. Fale nie są oddzielone od oceanu. Tak samo jak ty nie jesteś oddzielony, oddzielona od wszechświata. Jesteś częścią całości, która nieustannie się zmienia. Jednym z najbardziej przewrotnych, a zarazem uwalniających przesłań Alana Wattsa jest nauka o pustce. Mówił: pustka nie jest niczym, czego należy się bać. To przestrzeń, w której wszystko jest możliwe. Pustka nie jest brakiem, lecz potencjałem. Kiedy pozwalamy sobie puścić nasze pragnienia, które nas ograniczają, otwieramy się na przestrzeń, w której wszechświat może nas zaskoczyć. Watts tłumaczył, że prawdziwa wolność polega na odpuszczeniu. Dopiero kiedy przestaniesz kontrolować życie, zaczyna ono działać na twoją korzyść. Jak praktykować zaufanie do wszechświata? Jeśli chcemy nauczyć się płynąć z prądem życia, możemy zacząć od kilku prostych praktyk. Pierwsza to wdzięczność za to, co jest. Zamiast skupiać się na tym, czego nam brakuje, spróbujmy zauważyć to, co już mamy. Każdego dnia znajdź choćby jedną rzecz, za którą możesz być wdzięczny, wdzięczna.
Może to być drobnostka, jak ciepły kubek herbaty, jak chwila oddechu, czy widok zachodzącego słońca. Dwa. Medytacja i obecność. Alan Watts zachęcał do medytacji jako sposobu na połączenie się z chwilą obecną. Medytacja pozwala nam uwolnić się od ciągłego myślenia o przeszłości i przyszłości, co jest kluczowe do odnalezienia harmonii. Trzy. Otwórz się na nieoczekiwane. Zamiast trzymać się sztywnych planów, spróbuj być otwarty na to, co przynosi życie. Czasami to, czego najbardziej potrzebujemy, przychodzi w sposób, którego się nie spodziewaliśmy. Watts mówił, wszechświat nie jest maszyną, którą możemy kontrolować. To organizm, w którym możemy współpracować. Alan Watts przypomina nam, że życie nie jest czymś, co należy kontrolować i poprawiać, że jest tańcem, w którym uczestniczymy i rzeką, która płynie swoim rytmem. Wszechświat zawsze daje nam to, czego naprawdę potrzebujemy, pod warunkiem, że nauczymy się ufać i dostrzegać to, co jest tuż przed nami. Zachęcam Was, byście dziś spróbowali na chwilę zatrzymać się i poczuć harmonię życia. Jak mówił Watts, prawdziwa magia życia polega na odkrywaniu, że jesteś już częścią cudownego kosmicznego tańca. Dziękuję za dziś i zapraszam na kolejny odcinek, w którym porozmawiamy o tym, jak praktykowanie uważności może odmienić nasze życie. Do zobaczenia.